Dzisiaj zorganizowaliśmy dla dzieci z pieczy zastępczej, szeroko rozumianej, bo i z tej instytucjonalnej, i rodzinnej, takie spotkanie integracyjne mikołajkowe. Mamy blisko świąt, więc pomyśleliśmy, że to jest znakomita okazja do tego, aby się z tymi rodzinami i tymi dziećmi spotkać, porozmawiać i wspólnie się pobawić. Dzisiaj mamy zaplanowany udział około trzystu dzieci i prawie dwieście osób dorosłych, czyli opiekunów, którzy się na co dzień tymi dziećmi opiekują, także prawie pięćset osób dzisiaj zagości tutaj na tych Mikołajkach. Zaprosiliśmy z całego województwa, także naprawdę mamy praktycznie niemal z każdego powiatu e, jakichś uczestników, także mamy pełen przekrój. Myślę, że będzie to dobra zabawa. Przede wszystkim e, chcemy pokazywać środowiska rodzinnej pieczy zastępczej jako alternatywę e, no, dla rodzicielstwa, dla dzieci, które nie mają rodzin naturalnych. Oczywiście, że najbardziej zależy nam na tym, aby pokazywać rodziny zastępcze, głównie zawodowe. Generalnie promujemy rozwój takich rodzinnych form pieczy zastępczej, ponieważ brakuje nam rodzin zastępczych, ale absolutnie nie pomijamy domów dziecka, czyli tych form instytucjonalnych, dlatego że wykonują bardzo ważną pracę i zabezpieczają w województwie prawie pół tysiąca dzieci. Pieczę zastępczą dzielimy na instytucjonalną i na rodzinną. I tak w instytucjonalnej pieczy, czyli w domach dziecka, mamy około pięćset dzieci, a łącznie dzieci w pieczy jest prawie dwa tysiące, czyli tysiąc, około tysiąca pięciuset, pięciuset dzieci przebywa w tych formach rodzinnych. Najmniej mamy rodzin zastępczych zawodowych, bo ich jest czterdzieści siedem. Mało też mamy rodzinnych, rodzinnych domów dziecka. Najwięcej mamy rodzin spokrewnionych i rodzin zastępczych niezawodowych.